Siemanko brygada, widziałeś, co się dzieje? Tak, to były tłuste paluchy na szczotkowanym aluminium. Pięknie sobie poradził. Do czego zmierzam? Kolejny raz EcoShine. To jest kolejna butelka, którą zaczynam zabawę, bo nie, da, nie dawało mi to spokoju, słuchaj. Jeżeli masz kupować ten produkt, to z nową szatą graficzną. Wrócił stary dobry król. Zajebiście, zbiera właśnie paluchy z ekranów dotykowych, na szkle pięknie odparowuje. Skąd to porównanie i dlaczego tak twierdzę? Bo mam piąteczkę, zostało mi tam już dwa litry i trzymam te dwa litry z pierwszego wypustu. I tak, i tu śmiało mogę powiedzieć, jak masz kupić EcoShine właśnie jako Interior Detailer, troszeczkę Interior Cleaner powiedzmy, a czy bardziej Interior Detailer bym powiedział, czyli taki wszystkiego, oprócz skóry. Yy, to śmiało. Tutaj w tej chwili z tą nową szatą graficzną oczywiście nie ma konkurencji. Co mnie cieszy, zbiera właśnie paluchy. Tłuste osady po paluchach. A w nowych autach to jest katastrofa na tych wyświetlaczach. A ten właśnie radzi sobie wspaniale, bo ten kurczę taki, co był pośredni, co pokazywałem, nie do końca byłem zadowolony. Tu czuć bardziej alkohol izopropylowy, czyli wracamy do starych korzeni. Miłego dzionka.